Wbijamy sobie jedyneczkę.
Czyli idzie w dół, a sprzęgło?
Przydałoby się, bo to nie jest automat.
Miałoby to sens. Dobrze.
Teraz jest odpalenie.
No tak, ze sprzęgło miałoby to sens. I widzisz, to jest właśnie jazda po skuterze, nie?
Na razie bez gazu, na razie wyczuj sobie, jak działa sprzęgło. Ruszanie, zatrzymywanie samym sprzęgłem. Witajcie. Skoro zacząłem publikować coś w rodzaju vloga, to pomyślałem sobie, że być może zainteresuje Was to, jak wygląda praca instruktora. Dlatego dzisiaj materiał z tego, jak pracuję jako instruktor. Będę miał dzisiaj dwóch kursantów, pokażę Wam, jak jeżdżą. Jeden mój kolega dopiero zaczyna przygodę, znaczy zaczyna, przesiada się z motorowera elektrycznego, chce wsiąść na motocykl 125 cm3 z manualną skrzynią biegów. Więc będziemy dzisiaj mieli takie pierwsze zajęcia na takim motocyklu. Druga osoba, Piotr, powoli kończy kurs. Pojedziemy sobie z Piotrem na miasto. Zobaczycie, jak wygląda praca instruktora od zaplecza, od tej drugiej strony. No bo każdy z Was robił kurs, wie, jak kurs wygląda od strony kursanta, ale nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś, jak to wygląda od strony instruktora. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Urso Branko, a Wy jesteście na kanale Niedźwiedź Rusza w Świat. Pierwsza rzecz dzisiaj ważna. Nigdy nie chowamy stopki w ten sposób, ani nie rozkładamy jej w ten sposób piętą.
Piętą. Piętą.
Dlaczego?
Pojęcia nie mam, ale tylko logika nakazuje <laughs> piętą.
Rozłóż piętą stopkę, bo jak stracisz równowagę, to lecisz na całą stopę zgiętą nogę i nie połamiesz sobie kostki.
No tak, to lecę na całą stopę, a nie na zgięty palec.
To jest lekki motocykl, więc go opanujesz, ale gdyby ci przyszła kiedyś ochota siąść na coś cięższego, to łatwo sobie załatwić całą stopę i cały stok.
No dokładnie, kostkę łamiesz od razu, kolano.
Czyli pilnujemy się z tym, że zawsze stop piętą rozkładamy i składamy, bo zawsze wtedy staniesz w razie czego na pełnej stopie.
No tak, w razie czego się oprzesz i podejrzewam, że dlatego mi właśnie się raz położył skuter, bo go pewnie próbowałem, zahaczyłem stopą, zabrakło mi, położyłem go i...
I zabrakło ci stabilnego podparcia. Na motocyklu nie jeździmy na kaczkę, czyli nie jeździmy z szeroko rozstawionymi stopami, dlatego że po pierwsze, jeżeli jedziesz w ten sposób, to kolana pracują ci na zewnątrz, czyli się nie trzymasz kolanami zbiornika, tylko przekładasz siłę na ręce.
A nie...
Po drugie, w czasie szlifu czy głębokiego zakrętu pierwsze co poleci to twoja stopa.
Cofnij stopę od razu, popatrz, widziałeś? Od razu leci ze stopą.
Odwrót.
Przyzwyczajenie, no. Słuchajcie, dźwięk dzisiaj będzie taki se, albo mówiąc bardziej ogólnopolsko, taki sobie, ze względu na to, że pada, nie chcę wyciągać już tu mikrofonu, nie chcę kombinować z dodatkowymi źródłami dźwięku, dlatego musicie wybaczyć, dźwięk będzie tylko z GoPro. Mam nadzieję, że nie będzie taki straszny, spróbuję go jakoś podciągnąć potem w postprodukcji. Artur już zaczął jeździć, już pierwsze wskazówki były, tam z tyłu gdzieś nam majaczy. Za chwileczkę będziemy przechodzili do kolejnych zadań. Na razie uczymy się ruszać, zmieniać biegi. Artur jeździł cały czas na skuterze z automatyczną skrzynią biegów, na motorowerze z automatyczną skrzynią biegów, więc uczymy się tak naprawdę zmieniać biegi w motocyklach ze skrzynią manualną. Jak to opanujemy, to pójdziemy sobie ćwiczyć nasze nieszczęsne ósemki. No, nieszczęsne jak nieszczęsne, ja bardzo lubię to zadanie, bo ono fajnie uczy techniki jazdy.
Artur skończył jazdę, jak widzieliście, radził sobie całkiem nieźle jak na pierwszą jazdę, ale tak jak Wam wspominałem, Artur wcześniej i nadal jeździ skuterem, w związku z czym jakieś tam pojęcie o jeździe na dwóch kołach ma. Trzeba było tylko doszlifować troszeczkę, podpowiedzieć parę rzeczy dotyczących techniki jazdy, techniki kierowania motocyklem. I jak zapewne widzieliście przed chwilą na filmie, zarówno ósemki, jak i wolny slalom na stojąco nie były dla niego żadnym problemem. Teraz przesiadłem się do samochodu i z Piotrem jedziemy sobie na 2 godzinki do miasta. Dzisiaj w planach mamy takie dosyć trudne miejsca typu Stare Miasto, Podgórze, czyli ciasno, wąsko, dużo znaków, dużo się tam będzie działo. Jadę samochodem dlatego, żebyście wy mogli zobaczyć, jak taka jazda wygląda. Gdybym jechał motocyklem, nie byłbym w stanie jednocześnie nagrywać i rozmawiać z kursantem, a wy przy okazji nic byście nie słyszeli. Postaram się, żeby coś tam z tej naszej rozmowy do Was dotarło. Dlatego jadę sobie samochodem. Za chwileczkę przełączę widok na GoPro z przedniej szyby i zobaczycie, jak sobie Piotr radzi na mieście, a przy okazji zobaczycie, jak mniej więcej może wyglądać Wasz egzamin. Jeżeli jeszcze nie zdawaliście egzaminu, to możecie zobaczyć, jak taki egzamin może wyglądać, jak wyglądają polecenia egzaminatora i co trzeba będzie robić. Dobra, przygotowuję się do jazdy. Piotr tam się jeszcze rozgrzewa. Ja zakładam plafon na dach. No i co? No i ruszamy na miasto. Ej, gdzie? Koniec egzaminu, proszę pana. Żółte światło to jest zakaz zatrzymania się, to jest zakaz wjazdu za sygnalizator. Jedź tam powoli. Jak się da, to poczekaj gdzieś na po prawej stronie, przytul się do prawej strony i poczekaj na mnie. Miałeś czas, żeby się bezpiecznie zatrzymać, nie miałeś dużej prędkości, można było się zatrzymać w sposób bezpieczny, więc trzeba było to zrobić. Żółte światło pozwala ci przejechać tylko w sytuacji, gdy musiałbyś gwałtownie hamować. Przekraczasz prędkość.
Tutaj wszędzie jest 50, 70 było przed skrzyżowaniem z Meiselsa. Tutaj już jest wszędzie 50, pilnuj się tutaj, kiedy będziesz jeździł, dlatego że tutaj często policja za wiaduktami stoi i łapie zwłaszcza motocyklistów. Albo za wiaduktami, albo tutaj właśnie pod Rossmannem, na tej wyspie, na tym przystanku za nami, co był. Nie rozejrzałeś się, czy możesz wjechać na skrzyżowanie. Pojedziemy sobie w lewo. Tam miałeś duże skrzyżowanie, tramwaje, trzeba się było rozejrzeć, czy możesz bezpiecznie wjechać na to skrzyżowanie, pomimo zielonego światła. W takich miejscach jedź środkiem, między szynami. Tak, przejedź, przejedź, dasz radę. No, spokojnie, tak jest. Bo dzięki temu masz więcej miejsca na zareagowanie, gdyby coś się działo, nie? Bo tam jesteś zamknięty na takim wąskim pasku, obok samochodów, nie daj Boże ktoś otworzy drzwi i nie bardzo masz co ze sobą zrobić. Dlatego na takich wąskich uliczkach, jak masz torowisko, to jedziemy środkiem dla bezpieczeństwa.
I na skrzyżowaniu jedziemy prosto. Czyli co znaczy tak jakby w lewo, bo nie rozumiem. No tam to jest prosto. No, to czemu włączasz lewy kierunkowskaz? No ale włączyłeś lewy kierunkowskaz, dlaczego? No, to, że opuszczasz drogę z pierwszeństwem przejazdu, nic nie zmienia. No ty nie sygnalizujesz tego, czy jedziesz w ciągu drogi z pierwszeństwem, czy nie. Ty sygnalizujesz zmianę kierunku jazdy. A to, że przy okazji masz pierwszeństwo bądź nie, bo tak będzie przebiegała droga z pierwszeństwem, to jest zupełnie inna sprawa. Bo co by było, gdyby tam była w lewo jeszcze jedna droga? Zawracamy. Żeby tam była jeszcze jedna droga w lewo, to co? Jedziesz prosto i w lewo z tym samym kierunkowskazem? Dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Linia zatrzymania jest za torami. Ej. Miałeś bezkolizyjny skręt w lewo przecież. No ale miałeś bezkolizyjny skręt w lewo, nie? Czyli tramwaju nie powinno być na twoim torze jazdy. Jedziemy. Dlatego linia zatrzymania do świateł jest za torowiskiem, nie przed.
Ryzykowne miejsce do zmiany pasa. W połowie autobusu, tak, bo on cię nie widzi na lewym pasie. I ty jak zaczynasz zmieniać pas, a on w tym momencie by ruszył, to macie problem. Tak, za przystankiem najlepiej. Przejechać za przystanek, minąć autobus i dopiero spokojnie zmieniać pas.
I to już wszystko, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzu, jak wyglądało Wasze szkolenie, bo jestem bardzo ciekaw. Jestem bardzo ciekawy, czy byliście zadowoleni ze swojego kursu na prawo jazdy. Dajcie też znać w komentarzach, czy tego typu filmy z kursantami ze szkolenia Wam się podobają i czy chcecie więcej takich materiałów oglądać. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli Wam się podobał, no to klikajcie łapki w górę, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek i do zobaczenia następnym razem. Cześć!